Hmm.
O, wysoki elf też jest fajny. Fajny topór ma, tak wygląda jak jakiś skrzydła jastrzębia. Hmm. Bo ty grasz high elfem, nie?
Eee, nie, ja gram Dark Elfem.
Nie, dark elfem.
No, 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 no.
A, no to jakbym wziął Norda, to byśmy byli w tym samym tym.
No, będziemy w tym samym... Kurczę, fajny jest ten, ten mój cały asasyn, znaczy właściwie to as-, nie tyle asasyn, co Nightblade, bo on ma możliwość regenerowania staminy i ten... Staminy i magiki przy zwyczajnych atakach, to można sobie nieźle...
A, no to...
No, no, chyba pójdę w tą stronę. Bo to jest self-buff. No tylko, że masz wtedy pięć, pięć tylko umiejętności masz jakby, nie?
Aha.
Yy, I <clears throat> jak zajm-, jedną z tych umiejętności zajmuje self-buff, no to tak naprawdę możesz się posługiwać. No dobra, ale spoko. Niech będzie.
No nie mogę, nie mogę twarzy przybliżyć tutaj, nie widzę, co tutaj robi.
A ja też, to coś, coś, coś się zbagowało, ja też nie mogłem.
To jest w ogóle...
O no. Ale fajnie się tu chodzi, tak trochę bezmyślnie, ale, ale spoko.
<laughs> Trochę bezmyślnie, ale spoko.
No proszę, staff plus jeden. Nie, przyjemnie mi się gra tym magiem, nie spodziewałem się.
Aha, no to spoko.
Właśnie, jakie ma znaczenie klasy, bo wziąłem rogalo podobną, a jestem magiem. No właśnie, właśnie, to jest, to jest ciekawe. Możecie sobie zbudować taką klasę, na jaką macie ochotę. Nie ma żadnego znaczenia.
Mhm. Tylko właśnie jest tak, że jak wybieracie jakąś klasę, to macie trzy jakby drzewka, które są tylko dla tej klasy i tego nie możecie zmieniać. To na przykład nie, nie możecie grać wtedy Templarem, tak jak tutaj mówimy teraz, nie? Jakieś tam skille do broni, do pancerzy, to jest, to jest dla wszystkich dostępne i to można sobie zmieniać, jak się chce. Ale, ale tam to już jak wybierzecie klasę, to klasa to jest już jakby tylko te trzy drzewka, których nie można zmienić.
Właśnie. Właśnie odkryłem, że mi się bagaż przepełnił. Nawet nie wiedziałem, że torby mają... Aha, no niestety. Dobra, to to wywalimy.
De Daedra Husk weźmiemy. No, to tak jak Graba powiedział, że właściwie nie ma dużego znaczenia, bo, bo bardzo dużo o waszych umiejętnościach decyduje sprzęt, który, który dźwigacie i, i, i pancerz, który nosicie, ale są pewne charakterystyczne rzeczy tylko dla, dla tych, dla jednej z tych, znaczy dla każdej z tych klas. No. Ale te rzeczy też potrafią, pozwalają walczyć na różne sposoby. Jest to też dosyć, dosyć ciekawe, dosyć szeroki jest tutaj.
Mhm.
Dobra, w jakim ja jestem? Ja mam strasznie dużo map takich skarbów. Ja jestem w Stone Falls i patrzę, czy ja mam Stone Falls jakieś skarby, mapę skarbów Stone Falls.
Mhm.
Uh, quest. Uh. A, mam. To jest jakiś wodospad i skały i drzewo pośrodku między wodospadami. Dobra, jak znajdę jakiś wodospad, to pomyślę. Kurde, trzeba otwierać to, ale to wszystko miejsce zajmuje w inwentory, więc
Aha.
może kiedyś sobie...
Dobra, ja chyba zrobiłem postać. Tararam. No strasznie drogie są te, te, te gry, mimo tego, że jeszcze abonament trzeba płacić, ale...
No.
O ile abonament jeszcze tak sam w sobie mi nie przeszkadza, bo jeżeli to ma być gra, przy której ja będę dużo czasu spędzał, dobrze się bawił i będę wiedział, że jest cały czas naprawiana, update'owana i w ogóle, to to ja gdzieś tam jestem skłonny miesięcznie za tą rozgrywkę, za, za rozrywkę płacić, tylko jeszcze sam koszt, kurde, zakupu gry to jest jeszcze niezłe zdzierstwo.
Oh shit. Oh shit, patrzysz na trupa właśnie. Znaczy gadasz z trupem. Damn it!
O.
Damn it! Oh fuck. No i padłem.
A ja muszę chyba... O. Muszę chyba gdzie indziej kamerę dać.
Się za trudno okazało, ni stąd, ni zowąd.
A to jakiś bosik, czy co?
Nie, trzy, trzy, trzy mopki mi opadły, skończyła mi się mana, dostałem w papę i...
Eee.
Do widzenia.
No właśnie.
A jeszcze jeden portal mi został. Hmm, hmm, hmm.
Kurczę, ale tutaj będzie tak trochę ponuro, powiem szczerze, bo grałem ten, na becie grałem jeszcze Redguardem. Tam fajnie, bo tam wiesz, cieplutko, piaseczek, morze jakieś tak było, wiesz, bardziej pogodnie, a tutaj jak ten Nord to na takich surowych krainach gra.
Aha.
Chociaż nie, kurde, nie wiem, bo, bo to, to etap początkowy jest taki.
Aha, aha. Nie no, Black Rock Isle, Black Rock Isle nie jest takie złe.
Zobaczymy zaraz.
Ej, ale teraz inaczej jest troszkę, bo na becie, jak się uciekało tutaj z tego, tego więzienia, to te bronie leżały w tym.
A? Tak, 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 tak.
One leżały w tych takich stojakach, a teraz na stole są.
Tak, tak, inaczej, zupełnie inaczej. Znaczy, no, zupełnie inaczej to może za dużo powiedziane, ale, ale sporo, sporo rzeczy jest inaczej, no.
Ale jest inaczej, no.
Inaczej też wyglądają te questy.
Aha. Bo na przykład łuku tutaj w ogóle nie widzę, nie ma łuku.
Ano, i, i też dual wieldingu nie znalazłem tam, to znaczy dwóch sztyletów czy dwóch mieczy. I w związku z tym skończyłem jako mag.
<laughs>
Wziąłem sobie laskę do czarów i potem wszystkie itemy, jakie mi wypadały, to już związane, wiesz, z, z magią były.
Aha. Dobra, ja mam dużą pałę. To tak, yy, pomijając grę. <laughs>
<laughs> Tak poza grą zupełnie.
Tak, to tak, taki off topic.
<laughs>
Tak, chciałem się pochwalić. No.
You're not my acolyte. Where did you come from?
Bum.
Very brave acolyte. Now listen.
Dobra, zabiłem szkieleta.
Mordos can't last much longer. He gave...
Fajnie tutaj jest też zrobiony ten system armorów, bo to jest... Yy... Fajnie, że one też zdobywają jakby swoje, swoją tą efektywność i to wszystko jest tak...
Tak, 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 tak.
Jakoś różne bonusy, można sobie tak naprawdę też grać magiem i być w tym ciężkim armoru. Boże, a w ciężkim armorze, tylko że po prostu będą inne bonusy, bo wtedy będziesz bardziej tankowaty, ale to ci nie da na przykład bonusu do odnawiania tej magiki, czy, czy jakiegoś tam szybkości czarowania, także...
Tak, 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 tak. Tak, zgadza się. To, co jest fajnie zrobione, to to, że w zasadzie mm, jak, jakikolwiek, znaczy nie jesteś karany za to. Nie jesteś karany za to, że używasz ciężkiego pancerza, ale jak używasz lekkiego, to dostajesz nagrody dodatkowe.
Tak.
Kurde, co jest? Muszę... Western Flame Wall. A już jest, był zgaszony.
No, level drugi.
Dobra. Ludzie bardzo lubią łuki, ale ja szczerze mówiąc nie jestem przekonany do łuków.
One tak na początku są trochę słabe tak naprawdę. Nie wiem, czy one później jakieś będą troszeczkę lepsze, czy nie. Restoring Light to jest chyba jakieś leczące. Hmm. Down, Down's Wrath. Aha, czyli ja już widzę, jakie tutaj mam ścieżki. Jedną ścieżkę to mam taką, że typowo napierdzielam bronią. Druga to jest taka bardziej magiczna, a trzecia to jest lecznicza.
I remember. Yes, in the here and now.
Tak, bo to healing ritual, różne te...
A jaką, jaką wziąłeś ostatecznie?
Templara wziąłem, wiesz, w końcu.
A Templar jest fajny i do leczenia, i do walki. Jest bardzo dobry w P V P.
O, no to... To sounds good to me.
No.
Nie wiem, tylko jaką ścieżką pójść. No ja gdzieś tam potem na pewno trochę leczenia wezmę. Tak chyba będę się starał takim tanko healerem być.
Hurry, it's true. I was Ash Mountain.
Paladynem, krótko mówiąc, przyznaj się.
No, coś takiego. Paładynem, kurde. Nie, to słabo brzmi trochę. Ajajaj.
<laughs> Tak, paladyn to... Dobra, ja ciągle muszę szósty poziom i się tłukę z, z mobami, które są na siódmy, ósmy. A wszędzie pełno questów jest to.
I know it seems strange. My dear, he died.
No.
Azura bless you.
Dobra, muszę sobie... Blackguard ma fajny skill. Znaczy nie, przepraszam, to nie jest Blackguard. Miecz i tarcza ma fajny skill, yy, który powoduje, że yy, przyciągasz takim łańcuchem przeciwnika i nie musisz za nim biegać.
Aha. A, to widziałem chyba. <laughs> Coś jak Ares.
Dobra. No, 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 no.
Nagrywasz coś jeszcze w Smite'a w ogóle?
Wiesz co, no nie, już zdecydowałem się teraz w Lola pograć, więc, więc w Lola. To się nie da w dwóch, dwóch mob grać, grać naraz.
No.
Tym bardziej, że mam niezachwianą wiarę, że jednak mogę się czegoś nauczyć. No to był jednak błąd granie przeciwko widzom i to wiesz, ja zacząłem wierzyć w to, co mi na czacie piszą, wiesz.
<laughs> Aha. A czy nie, no do nauki to, to jest trochę ciężko grając z osobami, które wiesz, już ogarniają i no to wiadomo, nie?
Że się, wiesz...
I to tylko można się zniechęcić tak naprawdę. Ale też wiadomo, że widzowie chcą zagrać, tylko że to no, będzie dla ciebie po prostu bardzo ciężko.
No, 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 no i mnie tłuką i potem się ze mnie nabijają, no. Znaczy wiesz, jeszcze Silvera, Golda jeszcze ogarnę, ale jak już mam grać z diamentem, z platyną, to już po prostu, wiesz, nie wiem, co się dzieje, nie?
No.
Muszę się wybrać do miasta i posprzedawać trochę rzeczy.
A ja będę się znów zastanawiał, w co te punkty dawać. To, kurde, ciężko, bo nie wiesz.
O, ja długo się zastanawiałem, no. Długo się zastanawiałem.
Ale można ten, można jakoś tam z respeca zrobić, nie?
A jeszcze nie widziałem, wiesz? Znaczy chyba nie. Bo tu nie ma potrzeby, bo możesz wszystkie, wszystkie skille zebrać.
O.
Tylko to wymaga oczywiście czasu.
A, no tak, no tylko wiesz. No.
No.
No to w sumie, o, jest skrzyneczka, ale nie do otwierania. O, Iron Greatsword. O. To ja mam trochę więcej szczęścia chyba niż ty, bo wypadł mi już duży miecz.
A mi też wypadł.
Troszkę lepszy.
Ale to nie było coś, co chciałem i...
A. O.
Dobra.
Tu na tej broni jest jakiś D P S? Jakoś prędkość ataku? Nie ma chyba podanego, nie?
Nie, nie. No, one chyba są jednak, wiesz, miecz dwuręczny dosyć długo wyprowadzasz ataki.
Mhm, może tak.
Ale jest spoko, fajnie mi się gra mieczem dwuręcznym. A, ludzie piszą, że jest respekt, że można.
Aha, no to dobrze. Jest respekt.
No.
No to...
Możesz być dosyć... To możesz swobodnie szaleć ze skillami w takim razie.
Ja sobie muszę zobaczyć te skille, co tutaj jest. Blinding Light, Eclipse.
No, crafting jest ponoć bardzo ciekawy w tej grze, ale jeszcze nie miałem okazji go sprawdzić. Jest na podobnej zasadzie jak, wiesz, jak... Jak w, w tym... Jak w Skyrimie chyba, to w Skyrimie też było.
Aha.
Łączysz składniki i sprawdzasz, jaki dają efekt.
Dobra. A, no to fajnie. Dobra, ja sobie poszedłem w ten... W taki magiczny bardziej ten, zobaczymy na razie. To też jest śmieszne, bo patrzysz te skilla, on tam, o, zadaje cztery obrażenia, ten, i to tak patrzysz, o Jezu, przecież to nic nie zadaje, ale one się skalują wraz z levelem tego skilla.
No, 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 no.
To mnie zastanawia, czy, bo, bo to one zdobywają punkty te skille jakby i się rozwijają, czy na przykład jeżeli używam skilla na kimś, to czy on rośnie o więcej, czy nie, bo, bo gdzieś tam testowałem to i nie zauważyłem, żeby, wiesz, zabijając potwora bez użycia tego skilla, żebym dostał na przykład mniej czy więcej punktów, nie?
I offer the finest ingredients and additives for creating potions and elixirs of all.
Tyle samo jakby dawało cały czas, więc to mnie ciekawi, czy to jakiś ma wpływ.
Znaczy wiem, że generalnie używając skilli, konkretnego skilla powinieneś więcej punktów doświadczenia zdobywać w nim, nie? No to jest ca ca cały jest pomysł.
Ja zaraz zobaczę.
Ja myślę, że ten pomysł też z czasem się zmienia, to znaczy im masz wyższy poziom, tym, tym inaczej trzeba w to inwestować. Myślę, że początek jest taki, że te skille ci raczej przybywają dosyć szybko i same.
Mhm.
Więc cholera wie.
No zobaczmy, dostałem... A, to nie widzę, ile punktów mam.
Mhm. Mam za mało drewna.
Dobra, powiedzmy cztery. No i czemu ja nie mam?
Kurde, mam za dużo towaru, muszę to, muszę iść do banku. Mam strasznie dużo map skarbów. Każda mapa skarbów zajmuje jedno miejsce w inwentory.
Aha.
Eee... A skarbów sobie później poszukam.
A ja nie mogę... Nie mogę skilla użyć, nie wiem dlaczego.
Any orders from Indoril or the one?
Masz go na pasku?
Tak. A może muszę mieć cel jakiś w zasięgu.
A jaki to jest skill?
No jakieś tam rzucenie kulką ognia.
A to nie możesz sobie tak rzucać, to musisz mieć cel.
Aha, dobra, już działa. Okej. Pum, poszło. Dobra.
A The Elder Scrolls będzie na PlayStation? Kurczę, na PlayStation cztery ma.
Tak, będzie, będzie. Na PlayStation cztery oczywiście, że tak.
Ale to są dwa różne konta, to się nie da tak, że, że kupujecie na jedno i macie już ten...
Welcome to the Hlaalu. This is House Hlaalu. I've evac- We operate under the... Please come again.
Ja mam cztery, miałem piętnaście, czyli wzrosło o jedenaście i
Please stay on the customer side.
Take it from me, your goods are safe here, especially safe from me.
spróbujmy teraz bez używania tego skilla. Ale to chyba po prostu leveluje o jakąś tam wartość, zależną od tego, jaki mocny mobek jest i po prostu te skille, które masz wyekwipowane, się levelują chyba.
They don't let me handle anything. I have to pass it all to a trusted intermediary.
Tak mi się wydaje.
Być może, być może. Być może.
Zaraz zobaczymy, czy bez zaatakowania potwora wzrosło mi więcej. Znaczy bez używania skilla.
Boże. Pety nawet zajmują miejsce w tym plecaku.
Co ty gadasz?
Jest dobry powód, żeby się ich pozbyć.
Nie, o jedenaście, widzisz, czyli mi się jakby nie zwiększyło ten. Wydaje mi się, że jest tak jak mówię, po prostu ileś tam na przykład procent expa za potwora jest przekazywane, czy coś takiego.
Aha, aha. Pff, no wiesz, no cholera wie, no może masz rację, może masz rację. Ja bym poczekał, poczekałbym na, na wyższe poziomy, nie? To wtedy będzie, będzie wiadomo na pewno.
No, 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 no.
Dobra, najmniej potrzebnych rzeczy się pozbyłem. A z przedmioty można sprzedawać i można je też sprzedawać, znaczy przerabiać na materiały podstawowe i chyba tym się zajmę, bo to jednak materiały mogą się przydać. Aha, widzisz, już ktoś tutaj napisał, że, że skille też dostajesz oddając questy, więc warto wpakować do, do swojego, do paska skille z różnych tych broni i wtedy levelujesz wszystko.
Aha. Mhm. A, proszę. No tylko, że ten pasek jest ograniczony, więc to trzeba się sobie zastanowić.
No, ale ja nie wiem, ten exp chyba jest... Ja nie wierzę, żeby ten exp był przyznawany, wiesz, jeżeli masz tam pięć umiejętności z różnych, no to dostaniesz tam jedną piątą, nie, expa, a jak masz y, umiejętności z dwóch różnych, no to dostaniesz po połowie, nie, do, do tego skilla i do tego chyba. To musi się jakoś dzielić.
E, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Znaczy, ludzie by to eksploitowali, to znaczy, jeżeli włożysz do paska pięć różnych umiejętności z różnych skilli, no to pewnie każda umiejętność dostanie jedną piątą przeznaczonych punktów doświadczenia, nie?
Mhm. Aha, no taki zasad.
No, więc jak włożysz, no, więc jak włożysz trzy umiejętności z jednego skilla i dwie z drugiego, no to tu dostaniesz tam, ja wiem, sześćdziesiąt procent, a tam czterdzieści procent.
No ciekawe.
No bo to by było bez sensu, nie?
Hmm.
Że za każdym razem dajesz różne skille, żeby tylko wyjść do przodu, nie?
No tak, tylko wiesz, to, to gdzieś tam te, ta wartość expa i tak by była ograniczona, wiesz, także... No nie wiem, w sumie no ciężko mi teraz powiedzieć, <laughs> kurde.
Zobaczymy.
To będzie gdzieś poczytać, no się dowiedzieć.
No, nie sądzę, żeby się trzeba było przejmować tym na tym, na tym etapie.
No. No tylko wtedy wiesz, wiadomo, bo to chodzi o to, że można by było na przykład robić tak, że yy, grasz sobie jakby ze skillami, nie wiem, ofensywnymi, ale chcesz też sobie levelować leczenie, więc na przykład jak oddajesz questa, to zmieniasz sobie część skilli na te lecz lecznicze i one trochę tam się z, po, pod tego, nie?
Aha, aha.
Podekspią wtedy i sobie potem wracasz na przykład znów do, do tych swoich ofensywnych, nie? I to jakiś tam by sens niby miało, to w jakichś tam grach już tak było.
Jasne, jasne.
Trzeba poczytać, kurde, bo to tak będziemy zgadywać i tak naprawdę nic nie wymyślimy.
No, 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 no. Znaczy wiesz, życie pokaże też, nie?
Życie, życie.
O, ciężki armor mi wypadł, kurde, na razie dobrze wypada.
No, proszę, masz szczęście.
Tylko nie wiem, czy ja będę chciał w ciężkim, czy w lekkim. Znaczy nie, w lekkim nie, ale może w ten. Może w medium.
No medium daje dosyć dużo krytyka, nie?
No. Zresztą mówię, muszę zobaczyć, bo taka hybryda to też pewnie będzie do niczego.
Ja powiem, no właśnie, właśnie, trzeba się skupić, skupić chyba na czymś. Eee, tak patrzę sobie i bardzo dużo jest kowali, bo widzę, że w, w tym, w warsztacie kowala, czyli bardzo dużo ludzi jest, którzy chcą
Aha. Krawcić.
no, krawcić ciężkie, ciężkie pancerze i bronie.
I understand you were instrumental in crushing the Daggerfall army.
Ja się oczywiście zajmę tailoringiem, czyli
Mateczkami.
szmateczkami.
Okej.
Dobra.
Prophet.
Okej. To jest fajne też, że możesz sobie zwiększać ilość materiału.
Czemu?
Widziałeś ten crafting w ogóle?
Znaczy, wiesz co, chyba właśnie nie.
Znaczy, to jest im więcej materiałów użyjesz, tym lepszy level będzie miała, będzie miał item.
Mhm. O, nice.
No, no, no. I, i lepsze właściwości.
Ale to trzeba gdzieś tam iść, tak? Do jakiegoś kowadła czy coś?
E, tak, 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 tak.
Mhm. A muszę sobie rzucić okiem, jakoś mnie to nie, nie interesowało, a będę musiał zobaczyć.
Trade. Nie, fajne rzeczy, fajne rzeczy.
Kurde, ja bym chciał już pójść na jakiegoś ten... Chciałbym pójść na jakiegoś już bossa czy coś, na jakieś instancje P V P. Mam nadzieję, że to kurczę będzie dość fajne, bo naprawdę, no ludzie, ludzie gdzieś tam się, się czepiali tej gry, ale ona nie jest jakaś taka strasznie zła czy coś. Tylko się po prostu chyba czegoś innego spodziewali.
Możliwe, możliwe. No wiesz, ja, ja się dosyć dobrze bawię i tak teraz.
Mhm.
Wstępnie, nie mam powodu do narzekań. Wrzuciłem sobie trochę... Yy, coś sobie wykraftowałem. Już od razu jest lepiej ze skillami, bo każdy, każdy pancerz lekki zwiększa te moje bonusy.
Mhm.
Jest okej. Trzeba sobie dać czas, żeby tą grę poznać, nie? I wydawać opinie.
Tak, pewnie rozgryźć tu mechanizmy, wszystko ten.
Okej.
A dzisiaj w ogóle miałem odruch paniki, bo ja kupiłem tą grę w lutym, ale nie sprawdzałem żadnych maili, nie?
Aha.
I wiesz, nie mam, nie znajduję na mailu żadnego potwierdzenia, że kupiłem tą grę.
Aha.
Patrzę na PayPala, skasowali, kurde, trzy paczki, nie?
O.
No i dopiero potem się, wiesz, skojarzyłem, że być może się na innym mailu, na mailu tym takim jarokowym się zarejestrowałem i kurde, ale się okazało, że jest oczywiście, ale co się na, na, zmartwiłem, to moje.
Aha. <laughs> Mm. A jakoś ten...
Pewnie bym do tego doszedł, ale...
No tak. Wow. Ja jakoś w White Starze tak dziwnie zrobiłem. Znaczy nie wiem, czy tak trzeba, czy nie, ale kupiłem grę i od razu kupiłem miesiąc subskrypcji.
The finest plate in Stonefall, straight from my
No...
Nie wiem, czy to tak trzeba jakoś, bo tak... Jak chciałem ten klucz jakby
You've never seen the like, I guarantee it.
Mhm.
użyć, to, to mi wymagało, żeby za zapłacić od razu ten.
Tak, to oni kazali, no...
To tak jakoś śmiesznie, ale...
No właśnie, bo masz pierwszy miesiąc darmowy, ale wiesz co? Nie, nie, to nie jest, to nie zapłaciłeś, wiesz?
Tak? Aha, to może po prostu jak, jak coś, to się przedłuży wtedy automatycznie, nie?
Tak, tak, oni, oni potrzebują miejsca, z którego będzie opłacana subskrypcja. To nie jest fajny model, moim zdaniem, tak nie powinno być, ale tak, tak mają, nie?
Mhm.
No, beverages. Więc, więc to dlatego.
Nie wiesz, czy można tutaj włączyć jakieś cyferki, żeby wyskakiwało, ile ja biję, na przykład kolesia czy coś?
A wiesz co, nie, też, też się tym zainteresowałem, ale jakoś mi to tam umknęło.
Bardzo możliwe, że jakieś mody będą do tego, bo tutaj chyba dość sporo addonów jest, jeśli chodzi o to.
No, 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 no.
O, dobra, padł.
Tutaj można też...
O, znowu miecz mi wypadł duży, kurde, no ładnie.
Można ryby łowić, jakby co. <clears throat> Bo znalazłem robaki i one się przydają przy łowieniu ryb.
Aha. <laughs> Ale nie łowiłeś jeszcze, nie? Tak się zastanawiam, czy to jest jakaś mini gra, czy, czy coś.
Nie, nie, jeszcze nie próbowałem. Cholera wie.
Kajshard. Gofra. Oj, Gofr, go, Gofer, nie wiem, czy by mógł zrobić coś takiego.
<laughs> Gofra?
Go there.
Znaczy nie, no bo ten, to jest koleś, który zrobił mi na streamie chyba z dziesięć kont, czy, czy ile i na każdym suba kupił i mówi, że jeszcze ten, kupujcie suby, to zrobię, wiesz, ikonkę G R B Gofr. Gofr taki, kurde.
To już...
O Jezu.
Ty to już sobie lepiej zrób te... Zrób sobie dotację, serio, bo, bo wiesz...
Znaczy ja mam, no ale to się dziwię, no ale dobra, no.
Bo to połowa tej kasy idzie do Twitcha, a Twitch to tak...
No tak, no.
Nie, niekoniecznie sobie Twitch zasługuje, bo z tymi reklamami to byśmy, wiesz... W ogóle dotacje by nie były potrzebne, gdyby Twitch swoją robotę robił, nie?
No właśnie. No tak, no tak. Słyszysz, Gofer, to tam za dotację się bierz. <laughs> Nie, no i tak mnie tutaj wspomógł dużo, także.
Nie, spoko, super, super.
trzysta złotych za preorder to był tej lepszej wersji jakiejś tam, wiecie, gdzie, gdzie było więcej jakichś bajerów, powiedzmy. Normalny ten kosztowała dwieście kawałkiem. Davon's Watch Covered.
Hmm. Niektóre rzeczy można ulepszać. Muszę sprawdzić, jak to się robi. Jak masz odpowiednie materiały. Na przykład mogę sobie ulepszyć czapkę, dołożyć nitkę i to poprawi mój armor.
Mhm.
Ale nic więcej.
Mhm.
Sam armor to nie jest chyba jakaś tam mega fajna rzecz. Jakieś znajdujesz takie nici, te, takie rzeczy. Dobra, co bym... Aha, pasek mi jest jeszcze potrzebny i naramienniki, żeby mieć full cloth. Okej. Dobra, niestety brakuje mi obsydianu, żeby dunmerskie. Gdzieś tu można kupić takie materiały podstawowe. Obsydian to jest rzecz, która decyduje o tym, jak będzie wyglądał, jaki będzie styl tego itemu.
Mm.
Muszę sobie kupić dwa obsydiany, tylko pytanie, gdzie to teraz zrobić? Uh-huh. Może gdzieś tu jest jakiś vendor.
Looking to craft some sturdy lightweight armor?
Dobra, co ja tutaj mam? Jakieś nowe skille?
War's at our doorstep, so now's the time.
O, Solar Flare.
A, to jest taki podstawowy atak.
Rush Sun. No to już to jest drugi skill, no proszę cię.
A, no, przepraszam bardzo.
No, to już nie jest takie, wiesz. Dwa skill pointsy mam. Chyba wezmę sobie to leczenie jedno, niech się leveluje. Kurde, i tutaj jeszcze to jest two-handed, no rzeczywiście, przecież tutaj jeszcze są, Boże.
No, będziesz miał z czego wybierać.
Do, do armora jeszcze. Aha, rzeczywiście, medium daje uniki i daje krytyka.
Dobra. Chyba mogę jechać już do banku. Gdzieś tu się można też nauczyć gotowania. Czekaj, gdzie to było? Cooking fire.
Weapon class.
Gotowanie to jest coś, co lubię. Nawet w grze. Ja lubię gotować.
<laughs> Healing ritual. A dobra, wezmę sobie to leczenie, bo dobrze by było mieć coś.
Aha.
Sunshield.
Dobra. Ja zawsze poznawanie nowej gry M M O to jest, jest trochę frajdy. Ale powiem ci, że, że jakby ten, ten, ten próg wejścia w The Elder Scrolls Online jest często łatwiejszy niż w większości gier, bo to, to, to jest dosyć intuicyjne.
Mm. Aha. No tak, tylko tutaj właśnie ten rozwój cały jest taki, kurde.
Znaczy on jest skomplikowany, ale wiesz, na czym stoisz, tak mi się wydaje.
Mhm. Znaczy może nawet nie tyle skomplikowany, co wiesz, ja po prostu się zastanawiam, bo chciałbym, kurde, jakoś tak fajnie od razu wszystko zrobić i tu nie wiem, czy dać sobie w zwykły atak bronią, czy w coś innego, czy kurde, i to tak jest.
What can I do for you, stranger?
You're a skilled mage.
Ale jak wiesz, że możesz resetować, to możesz być spokojny.
Tak, no, tylko to pewnie kosztuje, także wiesz.
Do you know the secret to Nord courage? It's surprisingly easy. I can sell you yeast and empty bottles for a reasonable price, but you'll need to gather fruit.
Cost Magicka. To trzeba też patrzeć, bo jedne ataki zabierają Magickę, a drugie zabierają staminę i to trzeba sobie...
Tak, tak, tak. No najlepiej zbalansować, mieć takie i takie ataki, nie?
Tak, tak, tak.
No, tylko problem polega na tym, że niestety yy, mag, nie?
Mhm.
Nie ma tych ataków, on tylko czerpie z magiki, nie? Natomiast jak sobie zrobisz taką hybrydę, to możesz, wiesz, no dwa razy więcej ataków zrobić, bo jedne ze staminy, jedne z tego, nie?
A, widzisz. No tak, tak. Dobra, ja sobie wziąłem coś.
Mogę zrobić zupę z kozy. Jesteś zainteresowany?
Zupa z kozy zawsze jest okej, myślę.
No. I mogę też robić piwo, tylko że jeszcze nie mam... Znaczy będę mógł robić piwo.
Mhm. To jest, a, Alchemy Station. Dobra, ja sobie zobaczę te, te, co tutaj jest z tym. Ej, nie, rzeczywiście ta kraina jest okej.
O, ty możesz... No...
Zobaczę tego crafta, jak to wygląda.
A gdzie ty jesteś, powiedz mi?
E, jestem w hall... Nie, Boże. No w tym pierwszym mieście tutaj.
You throw it up, you lick it.
A weź zaproś mnie do, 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 do grupy.
Demon's Watch.
Moja postać się nazywa Jarocki.
Chyba poszło, czy nie?
Tak, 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 właśnie dostałem. Grabeusz.
<laughs>
No, to możemy nawet, jeżeli jesteśmy na innych kontynentach,
No tak, spokojnie, nie?
możemy być w grupie. Zawsze to jakoś tak milej.
Jasne.
Dobra, jeszcze do banku zajrzę. No zawsze ten pierwszy pobyt w mieście, tu się tyle rzeczy robi i człowiek chciałby wyruszyć na przygody, a tu
Tak.
Hello?
trzeba tu otworzyć, tam otworzyć.
I can assure with every confidence our vaults will never be breached, and I should know as a reformed robber.
Alchemy Station. A solwenty? Kurde, fajnie to wygląda. A zobaczmy coś, co mi się bardziej przyda.
Patrz. Zrobiłem zupę z kozy i wiesz, co zupa z kozy robi?
No, co robi?
Daje magikę na ten... Na trzydzieści pięć minut, czterdzieści dwa magiki.